Cześć, kochana, to co? Może kawusia na początek?
Nie, dziękuję.
Uh, to dobrze, bo i tak mi się skończyła.
No bo ja w ogóle myślałam o takim clean makeup.
Ale kochanie, ale to jest salon kosmetyczny, a nie ekipa sprzątająca.
No w sensie taki makeup no make-up.
Ale kochanie, no to albo make-up, tak? Albo nie maki- makijaż, tak? No bo no musisz coś wybrać, no chcesz być pomalowana czy nie, kochanie, no.
No w sensie taki clean girl makeup.
Mm.
Ale co pani, co pani robi? Pani mi wodą leje?
No, kochanie, no, a no chciałaś clean make-up czy nie chciałaś clean make-upu? No, no to jak mam zrobić clean bez wody, kochanie, no? Coś mi się tu machnęło.
No ale ten pędzel jest trochę brudny.
Kochanie, albo make-up clean, albo clean pędzlem, tak? Teraz podkładzik. Blend, blend, blend!
No ale pani mi już malowała rzęsy.
A nie, bo to do brwi machniemy, nie? Żeby tak lekko było tylko, nie? No i na utrwalenie, kochanie, makijażu jeszcze psikniemy.
No ale to jest spray do mycia mebli.
A nie, nie, kochanie, bo to jest All Purpose Cleaner. Mm? Czyli do, do wszystkiego to jest. I w dodatku y, clean. Mhm. Clean, clean makeup będzie clean. <laughs> Gotowe.